Gość Kamil Piotrowski z Olsztyna, witam ciebie.
Cześć, witamy.
Ze śmierci do życia, z mroku do światłości.
Tak, dokładnie.
Jaka to jest historia twojego nawrócenia?
Oj, historia mojego nawrócenia to jest historia człowieka, który bardzo kiedyś w życiu pobłądził. Szczególnie w latach młodzieńczych, kiedy czuł się niedowartościowany, niekochany i szukał, szukał tej miłości i wypełnienia swojego życia w alkoholu, narkotykach, co było oczywiście głupie i błędne. I musiało wiele się w, w życiu moim za- zadziać, aby zrozumieć właśnie, że, że to jest niewłaściwa droga, nie? Żeby, żeby zobaczyć, że no kurde, życie wcale tak nie wygląda, nie musi być po prostu jakimś, e, jakąś jedną, jedną wielką rozpadliną, gdzie się zlatują nad nią sępy, tylko jest czymś pięknym, nie? Że, że jest światło w życiu, że nie ma mroku, że jest radość, pokój, miłość, wiesz, to, to jest to, nie?
A trudno było to odkryć?
Ech, tak, trudno było komuś odkryć, wiesz, jeżeli ktoś nie, nie staje w sobą w prawdzie, e, dodam, że osoby uzależnione, wiesz, od alkoholu, od alkoholu i narkotyków, to są super aktorzy, nie? To są super aktorzy i dużo osób nawet sobie nie zdawało sprawy w moim środowisku, czy wśród moich bliskich, w jakim ja byłem stanie wtedy, nie? Przez co przechodziłem, e, jakie miałem obawy w życiu, nie? Z czym się zmagałem. Dużo osób nie miało pojęcia.
Czyli tak, dekada teraz życia w Olsztynie, był okres hiszpański, w twoim życiu mieszkałeś w Hiszpanii, a tak mocno to niedaleko Olsztyna.
Tak. Tak, w Mrągowie.
Mrągowo.
Tak.
Środowisko hip-hopowe.
Tak.
Tworzyłeś muzykę.
Tak, zajmowałem.
Tworzysz nadal?
Teraz przerwałem muzykę, może zobaczymy, <laughs> jeżeli Pan Bóg da, to będę ją robić z dobrym przekazem. Ale tak, tworzyłem, byłem w grupie hip-hopowej. Z chłopakami tworzyliśmy prowizorycznie pierwsze bity hip-hopowe, nagrywane na kasetach, później na, na, na płytach. Gdzieś tam sobie graliśmy koncerty. Nie było wcale tego jakoś dużo, co nie? Bardziej w jakichś klubach podziemnych, w Biskupcu w Anderze, czy, czy tam w, czasami w Mrągowie w Zodiaku.
Ale to było jak na tamten czas takie bardzo, bardzo mocne dla nas, nie? Bo żyliśmy muzyką. E, muzyka nas jednoczyła, wyrażaliśmy przez muzykę e, własną osobowość. Każdy mógł po prostu to zrobić w sposób taki, e, w jaki czuje sercem.
Byłeś mocno skoncentrowany na sobie?
Wiesz co, tak, tak. E, wydaje mi się, że to było spowodowane z braku miłości, z, bra- z braku docenienia e, mnie jako człowieka. Zawsze, zawsze się z kimś innym porównywałem, co nie? I jakoś zawsze nie czułem się, że e, jestem osobą wartościową.
Miałeś jakiegoś muzycznego idola?
O, w tamtym okresie to ja miałem <laughs> bardzo dużo, bardzo dużo muzycznych idolów. E, miałem, ale myślę, że nie chciałbym tu wszystkich wymieniać, co nie? Bo wchodząc w muzykę hip-hopową, kiedy ona się zaczynała w latach dziewięćdziesiątych, e, to pamiętam ten nurt, kiedy to powstawał, kiedy powstawała, e, kiedy powstał Kaliber czterdzieści cztery, kiedy trzy H Warszawski Deszcz, e, kiedy Wzgórze Ja Patrzę, W Y P trzy i takie inne. Żyłem tym, naprawdę bardzo głęboko żyłem i później przez lata, jak się pojawia-, pojawiały nowe, nowe, nowe składy hip-hopowe, tak w nich odnajdywałem dużo siebie i starałem się po prostu jakąś swoją muzykę z tym utożsamiać, nie?
W tym środowisku pojawiła się też śmierć i to, i to samobójcza. Wśród tych znanych. Czy twoje życie mogło, gdybyś tam został, do takiego sytuacji, do takiej sytuacji doprowadzić?
Wiesz co, myślę, że tak. E, tak, mi zawsze imponowało e, środowisko bandyckie, nie? Gangsterskie. I starałem się, starałem się jakoś e, mieć przyjaciół, ludzi znajomych wokół siebie, którzy są w takim środowisku. E, dochodziło do tego, że biorąc z nich przykład, e, zacząłem robić jakieś ciemne interesy, co nie? Wiesz, dużo narkotyków brałem, bardzo dużo, e, przez które nieraz straciłbym życie. Miałem parę razy zatrzymaną akcję serca. E, mimo to nie zgłosiłem się nigdy na żadne pogotowie, ani tak dalej. Przeszło i w balet ciąg dalszy, co nie? I no i tak jechałem po bandzie po prostu do, do przodu przez, przez długie lata.
Mając jakiś tam właśnie zły wzorzec, nie? Na, na ludziach, nie na tych, na, na których powinienem się wzorować. Dzisiaj wiem, że e, obrałbym innych ludzi na wzorzec, aby e, iść właściwą drogą, nie? Żeby iść tą właśnie jasną drogą, nie tą ciemną, która prowadzi donikąd, tylko tą właściwą i dobrą.
W Olsztynie związałeś się z Zatorzem. Jak sam piszesz w swoim świadectwie, byłeś chuliganem.
No tak. Nie byłem, nie byłem, nie byłem na pewno grzecznym chłopakiem, który sobie tam chodzi w niedzielę do kościoła i, i tak dalej. Tylko moje życie się wiązało właśnie z, z, bez, z, wiązało się praktycznie z, cały czas z melanżem, nie? Bez żadnego stopu. To, to było, wiesz, że e, jechało się od poniedziałku do soboty, w niedzielę się odpoczywało, czasami nawet w, nie, w niedzielę e, nie było żadnego odpoczynku, tylko znowu powtórka i melanż, nie? I człowiek po prostu miał taką paranoję w głowie, jajecznicę totalną, że, że kiedy wracała rzeczywistość, to było w ogóle ciężko wrócić do niej, nie?
Czy byłeś udręczeniem dla swoich rodziców?
No na pewno, pewnie, że tak, wiesz. E, nie było na pewno żadnego <laughs> powodu do dumy, żeby się chwalić i, i tak dalej. Tym bardziej, że byłem osobą niestabilną, wiesz, ja miałem bardzo dużo związków niesakramentalnych, przechodziłem przez to, przez tamto. E, wyrzucali mnie z jednej pracy, wyrzucali z drugiej, przez moje nałogi i przez to życie, jakie prowadziłem. E, no także na pewno chlubą dla moich rodziców nie byłem żadną, nie?
Czyż może niewiasta zapomnieć o swym niemowlęciu, ta, która kocha syna swego łona? A nawet gdyby ona zapomniała, ja nie zapomnę o tobie. Oto wyryłem cię na obu dłoniach. Twe mury są ustawicznie przede mną. Izajasz czterdzieści dziewięć, wersy piętnaście szesnaście. Naszym gościem jest Kamil Piotrowski. Kiedy był ten punkt zwrotny? Co się takiego wydarzyło? To była chwila, moment, czy też etapowo przechodziłeś do Boga?
Wiesz co, to moje życie doszło do takiego momentu, że po prostu już sobie z niczym nie dawałem rady. E, za dużo było alkoholu, za dużo narkotyków, za, du- za dużo imprez, e, dziewczyn, jakiegoś w ogóle syfu, wiesz, związanego z nieczystością i tak dalej. I doszło już do takiego dna, że powiedziałem, że się zabiję po prostu, nie? Że, e, że odbiorę sobie życie i że nie ma dla mnie żadnego sensu po prostu. Wszyscy mnie skreślili.
I ja sam siebie też tak naprawdę skreśliłem, nie? Tylko Bóg mnie nie skreślił. I, i to jest najlepsze. I pamiętam, kiedy już doszedłem do takiego totalnego dna, e, gdzieś tam pijany przy komputerze sobie śmigałem po YouTube, słuchałem muzyki i włączyłem sobie świadectwo pewnego gangstera, nazywa się Piotr Stępniak, niestety już nie żyje. I niesamowicie mnie dotknęło to świadectwo, nie? Że ktoś taki jak on, który robił tyle zła w życiu, e, odnalazł tę drogę, prawdę i życie i w ogóle, wiesz, jego życie całkowicie teraz wygląda inaczej, nie? Dobre jest. Jest w nim radość, pokój, miłość, opanowanie. Nie wyrządza nikomu krzywdy, nie? Kocha Boga przede wszystkim. W ogóle ktoś taki, e, który tyle zła wyrządził, mówi teraz, że kocha Boga, e, że całe życie powierzył Bogu i tak dalej. To zacząłem się zastanawiać, kurczę, coś w tym jest, nie? Że faktycznie ja w tym kierunku jakoś nigdy tam kościoła nie szedłem. Byłem raz, raz, dwa, trzy razy w roku może w kościele. Kościół mi nie odpowiadał, nie był mi po prostu po drodze, nie? I zacząłem się zastanawiać, że jeżeli to wszystko prawda, to, to spróbuję, może to jest ten ratunek dla mnie, co nie? I pamiętam jak dziś znalazłem jakiś różaniec, wziąłem go w rękę, nawet się nie potrafiłem na nim, na nim modlić. Padłem na środku pokoju z różańcem w ręku i na każdym pociarku zacząłem od, odmawiać zdrowaś Mario, nie? Na krzyżu nawet, na wszystkim. Nie wiedziałem, gdzie jest Ojcze Nasz i tak dalej. I tak całą noc się modliłem. Do samego rana. No i w, po tamtym, po tamtym takim pierwszym, można powiedzieć, e, krzyku do Boga, ratuj mnie, e, zaczęło się wszystko jakoś powoli zmieniać. Nie? Nie mówię, że to było od razu i tak dalej, ale zauważyłem, że coraz mniej zaczynałem myśleć o alkoholu, o narkotykach, a coraz więcej o życiu, nie? I ten alkohol z dnia na dzień stawał się coraz mniejszy. Te narkotyki gdzieś tam na razie zginęły. E, rzuciłem palenie. Ja dwie paczki dziennie prawie papierosów paliłem, także to było w ogóle niesamowite.
Nie palisz?
Nie palę, nie palę już od czasu nawrócenia nie palę. I, i to było takie niesamowite, że zauważyłem, że nawet moi znajomi nawet zauważyli, że, że e, przestałem przeklinać, co nie? Kiedy ja <laughs> bardzo dużo klnęłem i, i w ogóle. E, także to jakoś dało mi do zrozumienia, nie? Że zaczyna to dobro naprawdę w moim życiu jakoś wkraczać, nie? Tylko historia wygląda tak, że To było przez dwa, trzy, cztery tygodnie, może tak dobrze, nie? Naprawdę, wyszedłem już z tego, już nawet, nawet nie kupowałem żadnego piwa. Starałem się odciąć gdzieś od swojej ekipy, od melanżów i tak dalej. Ale po miesiącu wszystko wróciło, czy tam półtora miesiąca można powiedzieć, z taką mocą, z taką petardą, że do wszystkiego wróciłem, można powiedzieć, podwójnie, potrójnie, co nie? To, to była czysta jazda po prostu po bandzie, nie? Że zrywały mi się filmy, byłem na imprezach, których nie pamiętam, biłem się z ludźmi, których w ogóle nie znam. Policja mnie gdzieś ściągała z interwencji do, na, na izbę wytrzeźwień, biłem się z policją i w ogóle, wiesz, to, to już była gruba jazda po prostu, nie? Trzeźwiałem dwa razy na dobę i no było źle, było po prostu źle. Wszędzie miałem długi, nieopłacone mieszkanie. E, ludzie przestali się do mnie odzywać, nie? Dużo, dużo narobiłem takich sobie e, wrogów, można powiedzieć. I mówię, kurczę, coś jest jednak nie tak, nie? Ten gościu uśmiechnięty tam, e, po prostu dający świadectwo, ten gangster, mówi, że jest tak fajnie, pięknie i, i tak dalej. U mnie było przez chwilę i wszystko minęło, nie? I e, zdałem sobie sprawę, że ja w tym czasie, kiedy prosiłem Pana Boga o pomoc, o Jego interwencję, żeby odmienił całkowicie moje życie, nie byłem ani razu w kościele, nie? Ja przez grube lata nie byłem w kościele, nie byłem w spowiedzi, nie przyjmowałem żadnych sakramentów. I mówię, że tu jest chyba ten, ten problem, nie? Także pamiętam, wyznaczyłem sobie czas, kiedy pójdę do kościoła. E, łysy gościu w skórzanej kurtce, wiesz, idzie twardo do kościoła. Wchodzi do kościoła, wchodzi do konfesjonału, nie? Zaczyna pierwsze słowa mówić w spowiedzi i zaczyna płakać. Totalnie płakać, po prostu jak małe dziecko. Serce mi całkowicie pękło wtedy, nie? To, to było coś, coś naprawdę bardzo, bardzo głębokiego.
A pamiętasz, który to był kościół?
Oczywiście Maksymiliana przy dworcu, nie? W tym kościele akurat jest mi bliski, bo posługuję właśnie we wspólnocie Odnowy w Duchu Świętym. E, także spowiadał mnie zakonnik, który akurat wyjeżdżał z tego zakonu i to była jego ostatnia spowiedź. Ja po prostu taki <laughs> łobuz byłem u niego w spowiedzi, w jego ostatniej, w, tym, w tej parafii, co nie?
Dałeś mu petardę na drogę.
No dałem mu petardę, dałem mu petardę. Po tej spowiedzi wyszedłem zapłakany, to było w kaplicy bocznej, w kaplicy Leopolda Mandicia. Była msza święta akurat w tym, w tym czasie.
Ja wyszedłem z kaplicy zapłakany, wyszedłem naprzeciwko wszystkich ludzi w kościele. Stanąłem zapłakany, zasmarkany, się patrzę, mówię, Boże, co ja robię w ogóle, nie? To nie jest mój, to nie jest mój klimat. Ale zostałem na mszy, schowałem się gdzieś tam za filarem, zostałem na mszy. Po takim bardzo długim czasie przyjąłem Pana Jezusa wtedy do, do serca. I, i wtedy tak naprawdę zaczęła się moja droga nawrócenia, nie? Systematycznie zacząłem, zacząłem po prostu tworzyć tą relację z Bogiem. Po tej komunii, komunii świętej dostałem jakieś petardy, po prostu chciałem wiedzieć, czym jest Pismo Święte, nie? Co to, co to jest, nie? Zacząłem czytać Pismo Święte od rana do wieczora, wiesz, ja się kładłem, kładłem spać, Pismo Święte kładłem sobie nad głową na parapecie, rano otwierałem oczy, otwierałem Pismo Święte ciąg dalszy, nie? Bardzo dużo czytałem, a nic nie wiedziałem <laughs> totalnie w ogóle. Ale sprawiała mi to przyjemność, że mogę wnikać w ogóle, czym jest Pismo Święte, co nie? Że to nie jest żadna ściema, że tam jest wszystko opisane, że jakbym w to zaglądał częściej i bym to rozumiał, to może bym nie popełnił tyle błędów w życiu.
Ukochałem cię odwieczną miłością, dlatego też zachowałem dla ciebie łaskawość. Jeremiasz trzydzieści jeden, wersy trzy i cztery. Naszym gościem w audycji jest Kamil Piotrowski. Słuchamy twojego świadectwa. To jest bardzo mocne, pokrzepiające. Nie wiem, czy zdajesz sobie z tego sprawę, czy w tej chwili udręki, kiedy ta udręka zaczęła ze świadomością do ciebie dochodzić, zdawałeś sobie sprawę, że to doświadczenie dane było, dopuszczone przez Boga, żebyś mógł teraz tym świadectwem się dzielić i żebyś mógł wyrwać innych z niewoli.
Tak, słuchaj, sobie zdaję z tego sprawę bardzo dobrze. Ja przez bardzo długie lata jeździłem samochodem e, nie do końca legalnie, można powiedzieć. I miałem kupę wypadków. Z tych wypadków wychodziłem bez szwanku po prostu. Jakoś nic mi się nie stało. Parę razy mogłem stracić życie, celowali do mnie z broni nieraz i, i też mogłem stracić życie. E, obracałem się w środowisku, gdzie wszystko się mogło wydarzyć, tak? W każdej, w każdej chwili. I wierzę, że to Boża opatrzność nade mną czuwała, że to modlitwa mojej rodziny e, tak samo sprawiła to, że nic, nic mi się nie stało, że moja droga po prostu zmieniła się o sto osiemdziesiąt stopni, że z ciemności poszedłem w światłość i że tą drogę wybrałem sam świadomie, co nie? Ale w tym wszystkim musiałem dotknąć dna tego wszystkiego, żeby to zrozumieć, nie? Ja byłem osobą kiedyś naprawdę zbyt pyszną, żeby, żeby iść do jakiegoś ośrodka uzależnień, na jakieś A A, leczenia i tak dalej. Się z takich ludzi śmiałem po prostu, nie? Wiesz, To, to, to było bardzo przykre, że byłem bardziej pewnie wplątany w, w alkohol i narkotyki niż oni, a jeszcze po prostu się z nich śmiałem i, i nawet jeżeli ktoś mi mówił, że tam może dostaniesz jakąś pomoc w twoim przypadku, to ja się po prostu z tego śmiałem, nie?
A jak traktowałeś bezdomnych?
Wiesz co, bezdomnych, to ja na nich raczej nie zwracałem uwagi, chociaż czasami, będąc na przykład nieźle pijanym, e, potrafiłem u- usiąść koło takiej osoby, co nie? Usiąść, pogadać i, i tak dalej, ale starałem się raczej omijać takie osoby wielkim łukiem na ulicy, nie?
Teraz tego nie robisz.
Nie, teraz wszystko jest na odwrót.
W jaki sposób pomagasz?
Wiesz co, zaangażowałem się w dzieło pomocy osobom ubogim, bezdomnym. Od kiedy jestem w Odnowie w Duchu Świętym, z moją wspólnotą zaczęliśmy jeździć do, do schroniska dla osób bezdomnych w Olsztynie. Zaczęliśmy tam posługiwać ewangelizacyjnie. Wspieramy się, wspieramy ich i, i siebie tak samo jakoś mm, modlitwą i materialnie, podnosić na duchu jeden drugiego, bo to jest ważne, żeby, żeby była e, między tymi ludźmi jedność, co nie? Oni są wspaniałymi ludźmi, to są wspaniałe osoby, nie? One są poranione, mają historię swojego życia, są po niesamowitych przejściach. Ja ich bardzo szanuję i podziwiam, że oni jeszcze po takich przejściach gorszych niż ja, oni jeszcze w ogóle żyją, nie? I mają jakąś chociaż odrobinkę siły, żeby jeszcze w tym, w tym życiu być, co nie? Modlę się za nich, za tych wszystkich ludzi, staram się, staram się jakoś im pomagać najlepiej, jak, jak to jest tylko możliwe.
Spotykasz bezdomnych w schronisku w trzeźwości, bo inaczej tam nie mogą przebywać. A na ulicy zdarzy ci się spotkać bardzo mocno pokiereszowanych i, i, nie, nie, i niekontaktujących nawet pewnie.
Tak, tak. Wiesz co, jak rozmawiam z ludźmi na ulicy, to staram się ich zrozumieć. Ja wiem, przez co przechodzili, co nie? Wiem, wiem, że, że jeżeli bym podchodził do nich w inny sposób, taki, e, taki bez zrozumienia, bez miłości przede wszystkim, nie? To, e, to nie byłoby żadnej relacji, żadnej rozmowy. Ta, ta rozmowa by prowadziła donikąd, co nie? A to takie osoby czasami chcą się pożalić, chcą powiedzieć, e, co ich boli, z czym się, z czym się zmagają, co doprowadziło ich do takiego życia, że, że tracą nawet taką własną ludzką godność, nie? Że, że nie mają wsparcia, wsparcia w ludziach, którzy ich mijają na co dzień na ulicy, nie? To jest przykre, nie?
Najpiękniejszą kobietą twojego życia stała się Maryja.
Tak, dokładnie. Maryja skradła mi serce. E, za to jestem Bogu naprawdę serdeczne wdzięki. Bardzo wdzięczny. E, na etapie mojego nawracania gdzieś tam zacząłem, zacząłem e, oglądać filmy o Medjugorje, że, że są objawienia maryjne, nie? Że, e, że coś takiego ma miejsce. I postanowiłem, kurczę, jeżeli to prawda, ja tam chcę pojechać, nie? Chcę zobaczyć, to, czy, czy to tak jest, nie? E, nie minęło pół roku, już byłem w Medjugorju, nie? Dostałem, byłem na, na czuwaniu odnowy w Duchu Świętym w Częstochowie, dostałem propozycję na taki wyjazd, na taką pielgrzymkę z bardzo fajnym człowiekiem, który prowadzi te wyjazdy od wielu, wielu lat. I, i pojechałem, nie? I, i naprawdę zostałem tak dotknięty w Medjugorju, że, że znowu zacząłem płakać w ogóle, nie? Że kurczę, ja żyłem w takim bagnie tyle lat, nie? Że tyle życia zmarnowałem swojego, że jest Maryja, że ona dba o nas, nie? Ona nas niesamowicie kocha, że to jest piękna nastolatka, tam powiedzmy czternasto-szesnastoletnia dziewczyna. Kiedy widzący z nią rozmawiałem, wpadłem, wpadałem w ekstazę. Ona jest tak piękna w ogóle, że, że się nie da tego po ludzku opisać. Kiedy jedna z widzących zapytała się, Maryjo, dlaczego ty jesteś taka piękna? Ona odpowiedziała krótko, bo kocham. I to jest, to jest niesamowite, nie? Że miłość Boża po prostu stąpiła na ziemię przez Maryję i że skrada e, męskie serce, nie? Bo to też widać w ruchu w Polsce, co się teraz dzieje, że faceci oddają się Maryi. E, ja też się zawierzyłem całkowicie przez akt oddania.
Jesteś niewolnikiem Maryi?
Ja jestem niewolnikiem Maryi jak najbardziej. Kiedyś się śmiałem z ludzi w ogóle, e, którzy, e, którzy chodzili gdzieś tam do kościoła i byli e, gdzieś tam w jakichś oazach, dzieciach Maryi i tak dalej, co nie? A, a dzisiaj <laughs> pragnę być po prostu dzieckiem Maryi, żeby ona mnie prowadziła.
I to prowadzenie ciągnie ciebie do stworzenia, utworzenia, powołania wspólnoty.
Tak. Y, przez dwa lata formowała się decyzja moja y, odnośnie powstania Maryjnej Wspólnoty. Y, wspólnoty, której jest na celu pomaganie osobom ubogim i bezdomnym, osobom uzależnionym. Y, no i przez te dwa lata było rozeznawane, czy to jest ten właściwy kierunek, nie? Y, także w momencie, kiedy nawet najbardziej zwątpiłem, myślałem, że to jest jakaś moja głupia myśl, jakaś moja fanaberia. Prosiłem Pana Boga, żeby dał mi jakiś mały znak. Daj mi Boże jakiś znak, żebym wiedział, że to jest Twoje, nie? I praktycznie rok temu odszedłem od tej myśli, że, że to powstanie. Trzy dni po mojej modlitwie spotykam się z moim przyjacielem, siedzimy przy stole w, w kawiarni.
Ja mówię, wiesz co, Kamil? Mówi tak, parę, parę czasu nad tym myślałem i mówi, mam dla ciebie prezent, mówi, daję ci na, na wspólnotę i na fundację, daję ci samochód, masz od dzisiaj busa, nie? Działaj, woź ludzi, remontuj, rób to, żeby ten bus funkcjonował dla tych osób, nie? I to było po prostu dla mnie niesamowite, że, że tam, gdzie się kończy moja moc, zaczyna się Boża łaska, nie? To jest piękne.
Jak to będzie wyglądać, ta przyszłość wspólnotowa?
Wiesz, wiesz co, dwudziestego dziewiątego listopada e, mamy pierwsze spotkanie wspólnoty w kościele w parafii Maksymiliana Marii Kolbego, e, na które wszystkich serdecznie zapraszam, nie? Z całego serca. Dla wszystkich osób, które chcą pomagać osobom bezdomnym, e, z miłości do Boga przede wszystkim, nie? Żeby to było na Bożą chwałę, że chcemy pomagać, że tak trzeba robić, nie? Że, e, że to musi iść w tym właśnie dobrym kierunku. E, także nasza wspólnota Miriam będzie jednoczyć ludzi e, z różnych środowisk w kościele. Nieważne, kto jest w jakim środowisku, kto gdzie przebywa. Jeżeli chce, chce pomagać osobom bezdomnym, to, to serdecznie zapraszamy, co nie?
Kamil Piotrowski dziś, wierząc w Boga i w Jego potęgę, wie, że niemożliwe staje się możliwe i że nie ma dla Niego, dla Pana Boga ludzi przegranych. Co byś powiedział dzisiaj swoim dawnym znajomym?
Ech, co, im, co bym im powiedział? Przede wszystkim, żeby stanęli w prawdzie. Od tego trzeba zacząć, nie? Niech staną przed lustrem, niech zobaczą, jak wygląda ich życie i do czego ich życie prowadzi, nie? Czy to jest życie e, płynące rzeką w dół, że jest fajnie, łatwo, wygodnie i przyjemnie i, i się płynie, tylko że trzeba pamiętać o tym, że każda rzeka, która płynie w dół, płynie niestety w ścieki, co nie? Czy warto jest zaryzykować, walczyć, iść pod prąd, kiedy możemy dojść do źródła, nie? To jest, to jest właśnie to. Także życzę wszystkim moim przyjaciołom, znajomym z całego serca, aby zaczęli myśleć o swoim życiu, nie? Żeby szukali Boga, żeby zaczynali przede wszystkim od konfesjonału, od sakramentów, nie? To, to jest podstawą, bez tego nie można tego ominąć w ogóle, nie? Jeżeli ktoś chce poznać Boga, ktoś chce się naprawdę nawracać, musi wrócić do sakramentów.
Spowiedź święta i komunia święta to pełnia życia w Bogu. Naszym gościem był Kamil Piotrowski z Olsztyna. Dziękuję za wizytę w studiu.
Dzięki wielkie, trzymaj się, hej.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.